Szukamy zarówno instrumentalistów, jak i wokalistów. Osób, które podchodzą z sercem i pasją do muzyki. Osób, które otworzyły się na nowe, które chcą otworzyć się na nowe i pogłębiać także swoje życie duchowe.
Czasami ludzie chcą być jak BMW. A ksiądz Pawlukiewicz w jednej z konferencji powiedział, że człowiek nie ma być jak BMW, czyli bierny, mierny, ale wierny. BMW może też oznaczać Bóg może wszystko, więc zapraszamy.
Chcemy stworzyć zespół, który będzie wykonywał muzykę o tematyce religijnej, o tematyce chrześcijańskiej, czyli taką muzykę, która nie tylko spełni nasze wysokie wymagania artystyczne, ale która też będzie wielbiła Pana Boga.
Zgłosić się można, wypełniając formularz zamieszczony na stronie Wspólnoty RAFAEL www.werafael.pl.
By wielbić Pana muzyką, by ewangelizować muzyką, by budować wzajemne relacje, no i przede wszystkim po to, by wzrastać w wierze.
Będziemy śpiewać piosenki już istniejące, będziemy tworzyć nowe piosenki, ale będziemy też rozmawiać o tym, jak taka muzyka chrześcijańska w ogóle powinna brzmieć. Nie zabraknie też oczywiście miejsca dla muzyki liturgicznej, bo liturgia, jak wiadomo, jest źródłem i szczytem naszego życia chrześcijańskiego. W Piśmie Świętym czytamy: bądźcie więc doskonali, jak doskonały jest Ojciec Wasz Niebieski. I jeżeli chcesz się właśnie doskonalić, nie tylko duchowo, ale też muzycznie, to to jest właśnie miejsce dla Ciebie.
Jeżeli zostałeś przez Boga obdarowany talentem muzycznym, to potrzebujemy Ciebie.
Więc nie czekaj, nie zwlekaj, zgłaszaj się czym prędzej. Świat i Pan Bóg stoi dla Ciebie otworem.